To my Jordana Peele'a jest już w kinach. Czy reżyserowi udało się uniknąć klątwy sukcesu debiutanta? Zaczynamy oczywiście bez spoilerów. Cześć, to ja, wasz internetowy kolega Karol Gajos, witam na kanale Popcornerd. To my opowiada o Adelaide, która w dzieciństwie przeżyła niewyjaśnioną traumę. I po latach wraz z rodziną powraca w to samo miejsce, aby spędzić wakacje, ale wymarzony odpoczynek przerywa atak uzbrojonych w nożyczki sobowtórów. Jak już kiedyś wspominałem na kanale Popcornerd, debiut reżyserski Jordana Peele'a Get Out uważam za jeden z najciekawszych horrorów ostatnich lat. I moim zdaniem absolutnie słusznie zgarnął Oscara za najlepszy scenariusz oryginalny. Wielu twórców po tak silnym debiucie nie jest w stanie sprostać presji oczekiwań. A te w przypadku Peele'a, który praktycznie z dnia na dzień stał się nową ikoną współczesnego horroru, były naprawdę ogromne. Szczęśliwie, To my jest bardzo ciekawym dziełem, udowadniającym, że Peele ma naprawdę wiele do zaoferowania, jeśli chodzi o ten gatunek, ale czy to oznacza, że jest to aż tak dobry film? Historie oparte na tak zwanych high conceptach, czyli łatwych do opisania, fantastycznych pomysłach, dają zwykle możliwość rozwinięcia tego samego punktu wyjścia w bardzo wielu potencjalnych kierunkach. To, czy w ogóle Us ma szansę na to, żeby przypaść wam do gustu, bardzo dużo zależy od tego, czy będziecie w stanie kupić jego główne pomysły. Z jednej strony mamy tutaj ciekawą interpretację podgatunku horrorów zwanych home invasion, w którym bohaterowie zwykle starają się obronić dom przed tajemniczymi najeźdźcami. Ale To my jest czymś zdecydowanie więcej, mając do zaoferowania całkiem interesującą mitologię. Po bardzo inteligentnym, niemalże przepełnionym satyrycznym komentarzem społecznym Uciekaj, to my zaskoczyło mnie, że jest to kino rozrywkowe w czystej postaci i pod tym względem sprawdza się zdecydowanie najlepiej. Przede wszystkim za sprawą fenomenalnej, naprawdę przemyślanej i świadomej reżyserii. Wiele pomysłów na poszczególne sceny jest naprawdę oryginalnych, ale także w tych momentach, które mogłoby się wydawać, że widzieliśmy już setki razy w innych produkcjach, udaje się znaleźć coś, co nadaje im unikalny charakter. Czy to za sprawą rozwijania akcji wbrew naszym przyzwyczajeniom, naprawdę kreatywnej, wysmakowanej realizacji, z przemyślanymi smaczkami tematycznymi wplecionymi nawet w pojedyncze ujęcia, czy też elementom humorystycznym, głównie wynikającym z postaci, w które wcielają się Winston Duke i Tim Heidecker. W ogóle fantastyczne kreacje aktorskie, a w szczególności Lupity Nyong'o, są zdecydowanie jednym z najsilniejszych elementów filmu. Jak wiadomo, cała obsada wciela się w dwie wersje tych samych postaci. I aktorka zarówno w jednym i w drugim przypadku na ekranie daje z siebie absolutnie wszystko. Poza tym, za każdym razem, kiedy oglądam taki film, zawsze się zastanawiam, jakim cudem w Hollywood regularnie udaje się odnaleźć tak utalentowane dzieci, ponieważ z moich doświadczeń jest to jedno z najtrudniejszych wyzwań w produkcji filmowej. A tutaj młodzi aktorzy mają tyle samo do zaoferowania co dorośli, będąc jednocześnie najbardziej creepy elementem tego filmu. Skoro jesteśmy już przy zaletach, nie sposób nie wspomnieć fenomenalnej muzyki Michaela Abelsa, nadającej niektórym scenom prawdziwej wirtuozerii i szczerze mówiąc, nie mogę się doczekać kolejnych projektów tego kompozytora. Tak jak wspomniałem na początku, To my oceniam przede wszystkim jako film rozrywkowy. I choć za sprawą fantastycznej realizacji i kreatywnych pomysłów, które sprawiają, że mamy do czynienia z czymś więcej niż tylko zwykłym horrorem, to są pewne aspekty historii, które nie pozwalają na pełne wykorzystanie jej potencjału. Przede wszystkim trochę żałuję, że nie udało się zbudować nieco większego napięcia, tak żebyśmy bardziej kibicowali bohaterom w ich walce o przetrwanie. Tak jak wspomniałem, poszczególne sceny wyreżyserowane są bardzo dobrze i wydaje mi się, że wynikało to z tego, że zabrakło mi jakiegokolwiek powodu do tego, aby lubić głównych bohaterów, poza tym, że są całkiem sympatyczną rodziną. Ale nie obraziłbym się, gdyby na początku filmu ich postacie były nieco bardziej pogłębione i miały do zaoferowania sobą odrobinę więcej. Żebyśmy kibicowali im także w czymś innym, a nie tylko samym przetrwaniu. W dużym stopniu rozumiem tę decyzję, ponieważ po obejrzeniu filmu wiem, że byłoby to bardzo trudne. Ale nie za bardzo mogę rozwinąć ten wątek bez wdawania się w szczegóły fabularne. Ale niemniej jednak szkoda, że Peele nie zdecydował się wprowadzić jakiegoś osobistego problemu, z którym bohaterowie musieliby się zmierzyć bądź podjąć jakieś decyzje. Wówczas za ich pośrednictwem reżyser mógłby poprowadzić bohaterów w kierunku ciekawej przemiany, wzbogaconej i uwypuklonej przez pryzmat dramatycznej konfrontacji z sobowtórami. Niczego nie spoileruję, ale w trzecim akcie znajduje się jedna fantastycznie wyreżyserowana i zrealizowana sekwencja, która wprawdzie wiąże się z czymś, co pojawia się wcześniej, ale jest to zaledwie muśnięte. A moim zdaniem sekwencja, o której mówię, byłaby jeszcze lepsza i jeszcze bardziej satysfakcjonująca, gdyby faktycznie wynikała z wcześniej rozwiniętego i odpowiednio poprowadzonego wątku. Początkowo taki mógł być zamysł, ale z jakiegoś powodu, być może wycięcia scen w trakcie montażu, wydaje mi się, że cały ten motyw odpowiednio nie wybrzmiał, a tak naprawdę szkoda. W ogóle mam wrażenie, że kilka naprawdę bardzo ciekawych pomysłów w tym filmie nie zostało odpowiednio wykorzystanych. Cieszę się, że film nie jest pretensjonalny i nie próbuje powiedzieć pewnych rzeczy na siłę, ale wydaje mi się, że zmarnowano tutaj szansę na pogłębienie tematyki i powiedzenie czegoś więcej. Na przykład o naturze ludzkiej, dualizmie lub oferując bardzo ciekawe spojrzenie na temat relacji rodzinnych. Tak jak wspomniałem, historia wzbogacona jest o bardzo ciekawą mitologię. I pod tym względem miło zaskoczyła mnie swoją skalą, chociaż żałuję, że niektóre rzeczy są powiedziane wprost w dwóch bardzo fajnie napisanych i zagranych, ale ekspozycyjnych monologach bohaterów. I wydaje mi się, że nie zaszkodziłoby, gdyby w większym stopniu oprzeć się na wizualnym przekazaniu części historii, pozwalając widzom na samodzielne poskładanie jej do kupy, a może i pozostawiając pewne elementy otwarte do interpretacji. Chciałbym docenić To my za jeszcze jedną, ale bardzo ważną rzecz. Podobnie jak w przypadku Uciekaj, aby w pełni docenić tę historię, warto obejrzeć film dwa razy. Może nie jest to absolutna konieczność, tak jak w przypadku debiutu Peele'a, gdzie w kontekście całości odbiór pewnych elementów zmieniał się praktycznie o 180 stopni. To jestem pewien, że przy drugim seansie wiele aspektów będzie można docenić za przemyślaną konstrukcję. Podsumowując, To my jest bardzo dobrze zrealizowanym i zagranym horrorem rozrywkowym, wyróżniającym się kilkoma naprawdę błyskotliwymi pomysłami, które albo w całości przypadną nam do gustu, albo w ogóle. Ze względu na brak nieco bardziej angażującego wątku osobistego głównych bohaterów, film nieco bardziej przypomina pełnometrażowy odcinek Twilight Zone, co w sumie ma absolutny sens, biorąc pod uwagę, że Jordan Peele odpowiedzialny jest za realizację nowej wersji tej antologii. I wiem, że będzie to bardzo trudne, szczególnie po arcydziele, jakim było Get Out. Ale zachęcam do tego, żeby idąc do kina nie szaleć z oczekiwaniami, a myślę, że seans sprawi wam frajdę. A jeśli chodzi o mnie, za to, czym jest, To my otrzymuje ode mnie duży popcorn.
Dzięki za oglądanie. Ja nazywam się Karol Gajos, jestem nerdem, ale jestem z tego dumny. Do zobaczenia w kinie. Pa, pa!